Dzisiaj opowiem wam o satelicie, który wychował moje pokolenie, czyli 30, 40, 40 plus latków. To, co za mną widzicie, to jest model masowy satelity, który się nazywa YES2, Young Engineer Satellite 2. Po polsku to znaczy satelita młodych inżynierów, drugi satelita młodych inżynierów, o tak. A chociaż tak naprawdę nie jestem do końca przekonany, że można nazwać to satelitą, bardziej misją. Ponieważ to był cały moduł, o to wszystko było zamontowane na dużo większym satelicie, zwanym Foton, który został wyniesiony przez rosyjską rakietę w kosmos. I następnie, jak był w kosmosie, to ta część tutaj z tą kulką odłączyła się od tego wielkiego tutaj bloku. W środku mamy 35 km linki. Na tej lince zostało to wszystko wypuszczone w postaci takiego dużego wahadła. To wahadło w odpowiednim momencie bujnęło się, została przecięta linka i w kierunku Ziemi poleciała taka kapsuła. Ta kapsuła ma swoją specjalną osłonę ablacyjną, która pozwala przetrwać wejście takie ogniste w atmosferę. Następnie powinien się otworzyć spadochron i kapsuła powinna wylądować. Po co to wszystko? Otóż idea tego systemu jest tak zwany space mail, czyli przysłanie małych ładunków. Jeśli wyobrażymy sobie, że mamy taki moduł przyczepiony do Międzynarodowej Stacji Kosmicznej i na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej któryś astronauta na przykład źle się poczuje, nie wiadomo co mu jest i lekarze zadecydują, że trzeba wysłać krew na Ziemię, to pobieramy próbkę krwi, wkładamy tą próbkę krwi do tej czerwonej kulki, a następnie w ciągu godziny ta kulka jest na Ziemi. Jesteśmy w stanie właśnie szybko zdeorbitować kawałek właśnie ładunku, czy niewielki ładunek może tak, w kierunku Ziemi, tak żeby można było sobie odebrać. I dlaczego może ta misja wychowała całe pokolenie inżynierów, które między innymi budowali na przykład takie satelity jak PWSAT czy Bright PL, Bright PL1, Bright PL2. Dlaczego ta misja jest taka ważna? Otóż kiedy Polska już przystąpiła do Unii Europejskiej, ale jeszcze nie była w Europejskiej Agencji Kosmicznej, dla polskich studentów pojawiła się możliwość uczestniczenia w programach kosmicznych dla Europejskiej Agencji Kosmicznej. Ten satelita był budowany przez firmę Delta-Utec z Holandii na potrzeby ESY, ale on był budowany całkowicie rękami studentów. Ci studenci wjeżdżali na pół roku w ramach programów Erasmus, siedzieli przez pół roku i budowali satelity, będąc w laboratoriach Delta-Utec bądź w laboratoriach właśnie ESY, w zależności od fazy projektu.
Część tych studentów siedziała na przykład też w Polsce i projektowała tutaj różne systemy. Na przykład tak było tutaj budowana taka mobilna stacja naziemna na potrzeby właśnie tej misji. A ja z kolegą w ogóle pojechaliśmy na kazachski step i kiedy ten lądownik był wypuszczany na ziemię, to ja tam stałem właśnie z antenami i próbowałem odebrać telemetrię tak, żeby złapać ten lądownik. Jak przebiegła misja? No cóż, ja pojechałem z kolegą najpierw do Rosji, z całym tabunem anten, odbiorników, laptopów. To był rok 2007, czyli to jeszcze nie było takie hop-siup. Po drodze jeszcze zgarnęliśmy dwóch kolegów z Rosji i w czwórkę żeśmy pojechali na kazachski step. Dostaliśmy cały sprzęt. W tym czasie inny zespół był w Moskwie, ponieważ satelita już z misją był mniej więcej od 2 tygodni w kosmosie. I dopiero kiedy on wykonał jakby podstawowe swoje zadania, pozwolono na uruchomienie naszego eksperymentu. Następnie kapsuła została uwolniona i zaczął rozwijać się sznurek, czy ta linka, która tam łączyła to wszystko. Ta linka miała 35 km i po rozwinięciu stała się największym obiektem w kosmosie zbudowanym przez człowieka. Przez krótki czas, bo to było raptem pół godziny, ale rekord Guinnessa został pobity i nawet jest stosowny certyfikat. Następnie została linka przecięta oraz sama kulka została odczepiona od tego modułu, który jakby był przyczepiony do linki i całość weszła w atmosferę. Co było dalej? Trudno powiedzieć. Kulka nigdy nie została namierzona. Natomiast badanie telemetrii pokazało, że prawdopodobnie jeden z kabli, który był na pokładzie, miał źle zapięte wapiny chyba z tego co pamiętam, co spowodowało, że jeden z liczników, który odmierzał linkę i w ogóle czas wywijania tej linki, troszeczkę się spóźnił, co spowodowało, że kapsuła została minimalnie później zwolniona. To minimalnie później prawdopodobnie wygenerowało błąd lądowania rzędu 5000 km i kapsuła prawdopodobnie spadła gdzieś na teren rosyjskiej tajgi. Tego nigdy się nie dowiemy. Na spadochronie co prawda jest napisane, że jeżeli jest taki napis po angielsku, że jeżeli ktoś zadzwoni na określony numer telefoniczny, to dostanie chyba $1000 albo 10 000 dolarów, ale nikt nigdy jakby nie zadzwonił. Też na pokładzie był namiernik satelitarny, który przekazywał tę informację, gdzie się kulka znajduje, czyli ten lądownik. Ten lądownik, który się nazywa Fotino. Wewnątrz, w czasie lądowania było umieszczone kilka ludzików Lego, jako właśnie Fotinonauci, <laughs> czy Legonauci. Nigdy żeśmy nie znaleźli tej kulki. Co się z nią stało?
Trudno mi powiedzieć. Natomiast badania radiowe, badania radarowe kosmosu wykazały, że eksperyment się udał, że lina prawidłowo się rozwinęła. Obciążenia na satelicie, bo wiecie, jak wywija się ta lina, to powoduje, że cały satelita się porusza i system telemetryczny wykazywał, że wszystko działało prawidłowo. Samej kapsuły lądownika nigdy w kosmosie nie znaleziono, czyli stwierdzono, że mechanizm deorbitacji za pomocą wahadła, czy za pomocą tego linki, to się oryginalnie nazywa tether system, zadziałał prawidłowo. No jedynie jakby błędy związane jakby z prototypowaniem takiego urządzenia, budowaniem ich przez studentów i tym podobnym, i podobnym. Czyli sam eksperyment się udał, no tylko że nie do końca, tak? Nigdy się nie udało odzyskać kapsuły. Może kiedyś zostanie powtórzony. Zobaczymy. A może na przykład będziemy kiedyś taki system wykorzystywali do przechwytywania na przykład asteroidów albo starych satelitów. Bo pamiętajcie, że kiedy wykorzystujemy wahadło i część satelity jest zrzucana na Ziemię w postaci tej kulki, to druga część przyspiesza, czyli ta druga część wchodzi na wyższą orbitę. Więc w ten sposób w zasadzie można było podróżować pomiędzy orbitami, czyli jeżeli mielibyśmy system, który łapałby jakiegoś śmiecia kosmicznego, następnie by go wyrzucał w kierunku Ziemi, to sam satelita, który by chwytał ten śmieć, jego orbita byłaby podnoszona. Więc jest to ciekawa, naprawdę ciekawa, ciekawa opcja podróżowania po kosmosie. W trakcie budowania tej misji pracowało około 100 studentów z 25 różnych krajów, w tym zgaduję z 20 osób przynajmniej z Polski, które właśnie brały udział w tym systemie. To był czas, kiedy mówiono, że język polski to jest trzeci obowiązujący język w ESTEC, bo pierwszy to jest angielski, drugi jest francuski, a trzeci właśnie przez to, że było tam tylu Polaków, to właśnie zaczęto mówić, że polski to jest trzeci obowiązujący język w tym ośrodku. No a potem mieliśmy właśnie PWSATA, mieliśmy Brighty, no i mam nadzieję, że będą kolejne satelity. To tyle. Jeśli wam się podobało, łapkę w górę, jeśli wam się nie podobało, łapkę w dół i subskrybujcie ten kanał, bo nigdy nie wiecie, kiedy będzie następny odcinek. Trzymajcie. Pamiętajcie zapisać się na grupę Inżynieriada, bo tam wymieniamy się informacjami. Trzymajcie się, hej!